Cześć, dzień dobry, witajcie. Jestem jeszcze w bloku, wychodzę do sklepu, <laughs> słuchajcie, jest tak zimno, jest po prostu lodowato i Boże, ktoś tutaj nawet wjechał hulajnogą, no już ci ludzie są nienormalni, przecież tu ludzie na wózkach jeżdżą. No, w każdym razie, słuchajcie, ubrałam się jak na zimę, bo jest zima, <laughs> jak widać. Palić papierosów nie trzeba. W sumie temperatura, wam powiem, jest taka, że wydawałoby się, że jest cieplej, bo jest przepiękne niebo, nie ma ani jednej chmurki. Jak widzicie, ani jednej, więc jeżeli będzie dzisiaj zorza, no to będzie piękna zorza. Wczoraj padało i już dziś wstałam też bardzo długo spałam i bardzo długi rozruch poranny miałam. Ale naprawdę w tej chwili jest przepięknie. Słońce już jest tak nisko. Dzisiaj mamy 7 grudnia. Słońce już jest tak nisko, że... O, puszczą, puszczą. Słońce już jest tak nisko, że budynek, który naprzeciwko mojego bloku stoi, to słoneczko już jest na wysokości 7, 8 tylko piętra i później za chwilę już znika. I bardzo często spotykam się, no u mnie też jest ciemno i to piszą osoby, które piszą z Polski. Ja nie mówię o was, którzy mieszkacie gdzieś w tych takich północnych krajach, czy to będzie północna gdzieś Kanada, czy to będzie Norwegia, Szwecja, Finlandia i tak dalej. Ja mówię tutaj o osobach z Polski, że właśnie, bo u mnie też jest tak ciemno. Słuchajcie, nie. Jest jedna rzecz, której ja nie mogę zrozumieć i ogarnąć geograficznie. To jest bardzo taka fajna ciekawostka. Otóż w tej chwili dzień na Islandii i dzień w Polsce kończy się mniej więcej o tej samej godzinie. Czyli powiedzmy około 16 i tu i tam. Ale u nas dzień rozpoczyna się około 11 rano, a w Polsce koło po 8. I tu jest właśnie ta różnica, która zabiera nam tę godzinę. I właśnie tego nie mogę zrozumieć, dlaczego u nas właśnie rano jest jakby dłużej, trzeba czekać, żeby słoneczko w ogóle się pojawiło, a wieczorem jakby nie było, mamy podobne po prostu godziny zajścia tego słońca. Chociaż wam powiem, że jeszcze tutaj 2 tygodnie będzie się ściemniało, to u nas już po 15 będzie ciemność. Nie, za mną nikt nie idzie, tak patrzę, bo wszyscy nagle zwolnili, idę z tą kamerą. Słuchajcie, w tej mojej wielkiej czapie, no bo stwierdziłam, jest zimno, żeby mi w uszy nie wiało. Ja to już wszędzie, nawet widzicie, dzisiaj mam nawet te ortalionowe spodnie od wiatru, gdzie ani metr wiatru nie wieje.
Ale ja już tak się boję, jeśli chodzi o ten mróz, żeby mi kolana się gdzieś tam nie przechłodziły, bo zaraz później mnie to boli wszystko. No, chciałam pokazać wam tutaj te domy ozdobione, ale wam powiem jeszcze szczerze mówiąc, za bardzo nie ma. Ludzie dopiero zaczynają to wywieszać, dużo się pracuje, ludzie nie mają czasu. I to jest też ta pora roku, nikomu się nic nie chce. Powiem wam, że nawet mi jest bardzo ciepło. Może w dłonie mi trochę chłodniej, ale ogólnie jest gorąco. Tu mamy jakiś dom. Tu mamy też balkony na bloku, jak widzicie. I o, zmęczyłam się. No i widzicie, to tak jest. No ale trzeba się przejść. Idę po co ja idę? Po pomarańcze idę, bo będę chciała robić skórkę z pomarańczy. Jeszcze z przepisu mojej mamy, a moja mama z przepisu mojego starego. Starego, mój stary w ogóle szefem kuchni całe życie był. No, trudno. Straciłeś facet, się nie chcesz przyznać do swojej córki. Mam nadzieję, że ktoś to ogląda i mu powie, że dużo stracił. Bo stracił. Nie poznał mnie nigdy, bo nie chciał. A jego żona nie życzyła sobie kontaktu moich z nim. Także jego żona cwana, chytra lisica, a on głupi, że się posłuchał, bo mądry facet, który ma dziecko, nie postępuje w ten sposób. A no i teraz właśnie zmienię temat, bo mi się nie chce o tym już gadać. Tu stoi taki mały Aygo i właśnie Aygo albo Yaris, albo Auris, na którego mnie nie stać. No już wiem, po prostu zapadła decyzja i to nie moja, bo ja tam jeździć chciałam moim samochodem jeszcze długoterminowo, jeszcze parę lat bym chętnie nim jeździła, bo mi on nie przeszkadza w niczym. Ale już jest tak rozwalony, że wczoraj mi chłopaki poinformowali, że jeżeli dojeżdżę do wiosny, to mi zmienią opony bardzo chętnie, jeżeli dojeżdżę. No także dojeżdżę, nie dojeżdżę, będę próbować. A teraz i tak go odpalić już nie mogę, bo już taki strajk ma, że no niestety zepsuty jest cały. O, co tutaj? A, tu jakieś... Co to jest? Aha, do rowerów, patrzcie. I tu można sobie zaparkować rower. Ale o co to chodzi? Ach, płatna aplikacja. Jak to bywa dobrze, jestem w Netto. Idę sobie na moje zakupy. Dobrze, zobaczymy, co mi się tu uda dzisiaj kupić i nagrać. Banany nie za ciekawe. No nie za ciekawe banany, no już w ogóle takich nie powinni tu sprzedawać. No ale cóż, trzeba coś wziąć. Wiecie co, ja chyba będę musiała się rozłączyć, bo ja mam tutaj i wózek, i drugi wózek i brakuje mi po prostu ręki.
No, jak widzicie, wyszłam już ze sklepu. Ręka boli, nie mogę prawą ręką, widzę, mojego wózika prowadzić. No dobrze, to będę tak sobie gadać, bo jak widzę, to po prostu dalej ręka boli, chociaż były 2 dni, że mniej bolało. I tak, co kupiłam? Słuchajcie, kupiłam pomarańcze. Kupiłam pomarańcze, kupiłam banany, co jeszcze? Mleko. Mleko i wiecie co, nie pamiętam, co kupiłam. No nie pamiętam, co kupiłam, taką sklerozę mam ostatnio, już nawet nie pamiętam, co kupiłam, no to trudno, zobaczę w domu, co kupiłam, bo strasznie ślisko, trzeba iść i patrzeć, co jest tutaj. A, mleko kupiłam, tak, to chyba tylko to kupiłam wszystko, no. A i 2 cytryny, no właśnie, trzeba pamięć ćwiczyć. To już z tego siedzenia w domu. No jednak muszę iść tą ręką prowadzić, może jakoś dojdę. A oczywiście kamera się wyłączyła, jest taki mróz, że bateria padła bardzo szybko. Zobaczymy, jak długo ta bateria pociągnie, ale niestety kamerka ma to do siebie, że bateria dość szybko pada tutaj na mrozie i ciężko się nagrywa w tych islandzkich warunkach. No ale chwilę na pewno, parę minut pozwoli to nagrać. Jest przepiękne niebo, no teraz nie widać, ale takie różowe. Od samego rana jest piękne różowe niebo. Ja tam mówiłam właśnie o zakupach, ale to już nieważne, nie ma co już tam do tego wracać, jest ślisko. Mam buty traperki i wam powiem, że te traperki, jak wszystkie traperki, nie wiadomo czemu są zawsze śliskie. Trzeba bardzo uważać. Właśnie, trzeba będzie zabezpieczyć się w kolce na buty. Kolczatki na buty i ja mam jeszcze jedne kolczatki, ale zepsute. Muszę kupić nowe, bo mi jedna odpadła, no ale jeszcze da się je założyć. Także w bonusie były zawsze najtańsze i takie same jak wszędzie praktycznie, więc można sobie spokojnie je tam mogę wam polecić. Kupcie sobie, jeśli tutaj jesteście w islandzkich warunkach, bo coś czuję, że zima w tym roku będzie... O Jezu, jak ślisko, w poślizg wpadłam. Zima będzie w tym roku ciężka, mi się tak wydaje, bo no zapowiada się to, bo słuchajcie, śniegu nie ma cały czas. To jest bardzo dziwne dla Islandii, że jeszcze nie ma w tej chwili śniegu, żadnego opadu śniegu nie było. Chociaż wczoraj o 23, widzicie, tutaj tak idę, patrzę, bo jest tam właśnie fajny domek, który pięknie z okna widzę, wieczorem jest oświetlony.
No, w każdym razie tak, zgubiłam wątek, bo o domku sobie tu pomyślałam. Ale mówię o tym śniegu, że już o tej porze roku już dawno powinien tu być śnieg, już 2-3 razy mógł padać. W sensie na przykład tydzień by trzymało, rozpuściło się, trzymało, rozpuściło się. Bo tak właśnie na Islandii przeważnie jest, że przychodzi śnieg, chwilę potrzyma, jest powiedzmy -7, tak jak właśnie teraz ma jutro już spaść do -7. No i chyba jutro już w końcu będzie ten śnieg, bo no gdzieś tam zapowiadają coś takiego. O, patrzę, co tu mam w okienku, ładnie, tak, dobrze jest, bo światełko w okienko gdzieś dałam świąteczne. Jedno. Mam nadzieję, że agentka nie będzie tego światełka chciała, że tak powiem, zjeść. Co się gapisz i jedziesz i gadasz przez... O, ale piękny ten, zobaczcie. Jedzie, gapi się, ja idę, to się tylko gapi, że z kamerą idę, no. <laughs> Ale piękny księżyc, no jeszcze chwilę tak sobie popatrzcie, bo naprawdę wspaniały jest. Ale wielki, taki zimowy, taki zimowy. Widzicie, zimowy, piękny księżyc. O, i ja już do domu docieram. Patrzę, sąsiedzi też już zaczynają te lampki wieszać w okna, ale w sumie tylko dwa mieszkania mają, tak żeby było na całe okna. No, to piękny księżyc. Oczywiście z okna go nie zobaczę, ale jest szansa, że może będzie zorza. A jak będzie zorza, no to będzie pięknie. To będzie przepięknie. Szkoda, że ta kamera właśnie nie uchwytuje zorzy i nie mogę wam pokazać, bo próbowałam i telefonem, zdjęcia wychodzą, ale to właśnie kamera nie łapie. Ta kamera nie łapie. Słuchajcie, nie, taki dziwny zapach wszędzie gdzieś jest, jakby jakieś piwo rozlane było. Tutaj już w ogóle zdziadziało trochę na tych moich blokach, bo coraz więcej takich meneli przychodzi. I no niestety jest to przykre, że ludzie po prostu pieniędzy nie mają, chowają się, bo jest zimno, ale są menelami, ćpunami, alkoholikami i nie powinni tu przychodzić. Z takiego względu chociażby, że wiecznie ktoś coś tu ukradnie, zniszczy i no, to po prostu oni tutaj nie mają wstępu. To jest tylko dla mieszkańców. No, ale też zauważyłam, że więcej ludzi pije w tej chwili przez tą całą sytuację. Moi sąsiedzi to też tutaj chodzą, niektórzy pod wpływem i to mocno. Jeden to taką dobrze daje. No szkoda, przykre to jest, bo jest bardzo miły gość. Później zrozumiałam, dlaczego on pije, bo się okazało, że jego mama była Niemką, którą przywieziono tutaj zaraz po wojnie. I to były kobiety, które A po prostu na farmy wywożono z Islandczykami. No i tak już zostały. No i prawdopodobnie on był jakiś taki prześladowany tutaj przez miejscowych. I być może facet gdzieś się po prostu zapija to. Dobrze, ja idę, słuchajcie, do Kaffistofu. Żegnam się tu z wami i idę z moimi sąsiadami pogadać, bo jedna babka ma sprawę do mnie, także pozdrawiam, na razie, trzymajcie się, cześć.